Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Przepraszam Was za taką jakość zdjęć, ale jestem w fotelu. Dziś nietypowo, bo z innego miejsca i nie będzie o fotografii, ku zaskoczeniu wielu osób, a o bardzo ważnej kwestii, przynajmniej dla mnie, tak mi się wydaje, o pomaganiu innym. Jestem akurat w fotelu, czeka mnie jutro ciekawa sytuacja, bo zostałem już drugi raz dawcą, zakwalifikowany do tego, aby być dawcą szpiku dla chorej osoby, która jest chora na białaczkę. Zaczęło się to rok temu tak naprawdę. Zadzwoniła do mnie pani z fundacji DKMS, gdzie powiedziała, że znalazł się po prostu mój brat bliźniak genetyczny i mogę zostać dawcą szpiku dla tej osoby, która bardzo tego potrzebuje, aby po prostu przeżyć. Słuchajcie, w Polsce co godzinę dowiaduje się ktoś, że ma białaczkę, czyli nowotwór krwi. Dotyczy to zarówno rodziców, dzieci, młodzież, osoby w starszym wieku, także dorosłych, no bez względu na płeć, wiek. I tak ważne jest, aby dużo osób może pomóc w tym temacie, będąc właśnie dawcą szpiku, bo czasami to jest jedyny ratunek dla osoby chorej i prawdopodobieństwo, że znajdzie się genetyczny bliźniak, to w optymistycznych warunkach to jest tak 1 do 20 tysięcy, a nawet czasami 1 do kilku milionów. To jest w zależności od wielu czynników medycznych. Dlatego no, tak ważne jest, aby jak najwięcej osób było chętnych do pomocy właśnie chorym na białaczkę. Powiem Ci szczerze, że jestem dumny z kilku powodów w życiu. Oczywiście najważniejsze powody to takie rodzinne, że mam wspaniałą żonę, cudownych dwóch synów. No, działam w pracy takiej, którą kocham, robię to, co lubię i to mi przynosi frajdę i zadowolenie. Ale jedną z takich rzeczy jest właśnie to, że mogłem zostać dawcą szpiku i powiem Ci szczerze, że to jest piękne uczucie, że masz świadomość, że uratowałeś komuś życie. No, niesamowita rzecz. Także polecam. Jutro mam pobranie właśnie w klinice i może uda się coś sfilmować z tego pobrania. Także do zobaczenia jutro. Za chwilę, dokładnie za sekundę.
Ok, jestem po pobraniu, mega szczęśliwy, wszystko się udało po zabiegu. Po co w ogóle nagrywam ten film? Uważam, że warto pomagać na swój sposób, czy to będzie pomoc sąsiadce, czy sąsiadowi, czy to będzie pomoc dla potrzebującego nieznajomego, czy pomagacie sobie nawzajem. Warto zdecydowanie pomagać. Pewnego dnia może się okazać, że pomagacie komuś i ratujecie mu życie. Piękne, piękne uczucie, powiem wam szczerze. Polecam wam. Trzymajcie się, papa. Miłego dnia.